Panie Przewodniczący,
Uh, you may, I think, well remember as roughly more than two years, two years ago, uh, we met with you here in Parliament.
myślę, że pamięta pan też ten poranek około dwóch lat temu, ponad dwa lata temu, kiedy spotkaliśmy się tutaj.
Great honor was for me.
Jest to było ogromny zaszczyt dla mnie.
And we, I remember we enjoyed tea.
I doskonale pamiętam, że faktycznie piliśmy herbatę.
We talked, of course, talked a lot about our people and our, about our countries, about the British and Ukrainian political traditions.
Rozmawialiśmy, naturalnie. Bardzo dużo rozmawialiśmy na temat naszych krajów, narodów, na temat brytyjsko-ukraińskich tradycji politycznych.
Mister Prime Minister Rishi, when, I, when we had our meeting earlier today, and I said to you that I would tell you, I will tell a story in my address to the Parliament and a story about my feelings on my first visit to London as, as president in autumn twenty twenty.
Panie premierze, gdy mieliśmy nasze spotkanie wcześniej dzisiaj i powiedziałem panu, że opowiem historię w trakcie mojego wystąpienia przed parlamentem, historię moich uczuć, odczuć z pierwszej wizyty w Londynie w charakterze prezydenta jesienią dwudziestego roku.
The program was packed, Royal Highnesses William and Catherine and Buckingham Palace and aircraft carrier of the Royal Navy, the Westminster, of course, Downing Street, and of course, the war rooms.
Program był bardzo gęsty. Ich, ich wysokości William, Catherine, Pałac Buckingham, samolot, potem, potem lotniskowiec Royal Navy, Westminster, naturalnie Downing Street, no i oczywiście War Rooms, sale wojenne.
And, uh, there is an armchair in the war room, the famous Churchill's armchair, and a guide, and a guide smiled and offered me to sit down
I tam właśnie w salach wojennych słynny fotel Churchilla i przewodnik, który zaoferował mi, że mogę usiąść w tym fotelu.
uh, on this armchair from which war orders had been given.
Usiąść w tym fotelu, z którego wydawano rozkazy wojenne.
And he asked me, how did I feel?
I zapytał się, jak się pan czuje?
And I said that I certainly felt something.
A ja powiedziałem, nagle poczułem coś.
But it is only now that I know what the feeling was.
Ale dopiero w tej chwili wiem, co to było za uczucie.
And all Ukrainians know it perfectly well too.
I wszyscy Ukraińcy znają doskonale to uczucie.
It is the feeling of how bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
To jest uczucie tego, jak odwaga niesie człowieka przez najbardziej niewyobrażalne potworności, aby w końcu nagrodzić go zwycięstwem.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, I thank you for your bravery.
Panie i panowie, panie i panowie, myślę, że wy za waszą odwagę też na to zasługujecie.
Thank you very much. From all, from all of us.
Dziękuję wam, dziękuję wam od wszystkich nas.
Yes, please.
Tak, naprawdę.
That is for you. All applause for you.
To właśnie dla was. To są brawa dla was.
London has stood with Kiev since day one.
Londyn stał ramię w ramię z Kijowem od pierwszego dnia.
From the first seconds and minutes of the full-scale war, Great Britain, you extended your helping hand when the world had not yet come to understand how to react.
Od pierwszych chwil, minut pełnoskalowej wojny Wielka Brytania wyciągnęła pomocną dłoń, gdy świat jeszcze nawet nie zrozumiał, jak zareagować można.
Boris,
Borysie,
you got others united when it seemed absolutely, absolutely impossible.
zjednoczyłeś innych, gdy zdawało się to absolutnie, absolutnie niemożliwe.
Thank you.
Dziękuję ci.
You, all of you, you all showed your grit and character back then.
Wszyscy wy wykazaliście się ogromną wolą charakteru wtedy.
Strong British character. You didn't compromise Ukraine.
Silnego brytyjskiego charakteru. Nie poszliście na kompromis, nie oddaliście Ukrainy.
And hence, you didn't compromise your ideals.
I od tamtej pory nie zaprzeczyliście swym ideałom, a w ten sposób nie zaprzeczyliście duchowi tych wspaniałych wysp.
And thus, you didn't compromise the spirit of these great islands. Thank you very much.
Dziękuję wam za to.
And of course, of course, everybody understands that our countries knew absolutely different times.
I naturalnie, naturalnie wszyscy rozumieją, że nasze kraje
Our nations defended freedom in the Second World War.
znały absolutnie inne czasy. Nasze narody walczyły o wolność w drugiej wojnie światowej.
The, the Iron Curtain divided us.
Żelazna kurtyna rozdzieliła nas.
Our people went through crisis, growth,
Nasze narody przechodziły przez kryzysy, potworności, przez inflację, przez okresy strat i zysków społecznych.
inflation, and periods of social losses and social gains. It was tough, but we always found strength and stamina to move ahead and achieve results.
Tak było ciężko, ale zawsze znaleźliśmy siłę. Zawsze znaleźliśmy wytrwałość, aby iść naprzód i osiągnąć to, czego pragniemy.
This is the bedrock of our land and your traditions.
Pokój jest kamieniem węgielnym naszych ziem, naszych tradycji.
Ukrainians, Brits defeated the fear of war and had the time to enjoy peace.
Ukraińcy, Brytyjczycy pokonali strach przed wojną i mieli możliwość zaznać pokoju.
No matter what we planted on different, different stages of our, of our and your formidable history.
Nie ma to znaczenia, co działo się na różnych etapach naszych, waszych fantastycznych i pięknych historii.
And you, you and us, and the whole mankind achieved similar result.
Zaś wy i my i całe człowieczeństwo osiągnęło podobny rezultat.
Evil lost.
Zło przegrało.
Evil lost.
Zło przegrało.
We will always come out on top of evil.
I zawsze będziemy wychodzić zwycięzcy z naszej walki ze złem.
This lies at the core of, of our, but also your traditions.
To jest podstawą naszej i waszej tradycji.
However, the horizon never stays clear for a while.
Jednakże horyzont nigdy nie jest czysty.
Once the old evil is defeated, the new one is attempting to raise its head.
Gdy stare zło zostanie pokonane, nowe zaczyna podnosić łeb.
Do you have a feeling that the evil will crumble once again?
Czy macie wrażenie, że zło ponownie upadnie?
I can see in your eyes now we think the same way as you do.
Bo ja widzę w waszych oczach w tej chwili, że myślimy tak samo.
We know freedom will win.
Tak samo wy i my. Wiemy, że wolność zwycięży.
We know,
Wiemy,
we know Russia will lose.
wiemy, że Rosja przegra.
And we, we really know the victory, the victory will change the world.
I naprawdę wiemy, że zwycięstwo, zwycięstwo zmieni świat.
And this will be a change that the world has long needed.
I to będzie zmiana, której świat od dawna potrzebował.
The United Kingdom is marching with us towards the most, I think, the most important victory of our lifetime.
Zjednoczone Królestwo maszeruje ramię w ramię z nami ku najbardziej, chyba najważniejszemu zwycięstwu za naszej pamięci.
It will be a victory over the very idea of the war.
To będzie zwycięstwo nad samą ideą wojny.
After we win together, any aggressor, doesn't matter, big or small, will know what awaits him if he attacks international order.
Potem jak wygramy razem, jakikolwiek agresor, duży czy mały, nieważne, będzie wiedział, co oczekuje go, jeśli odważy się zaatakować międzynarodowy porządek.
Any aggressor,
Jakikolwiek agresor,
any aggressor who will try to push the boundaries by force, who will inflict destruction and death on other peoples, who will try to endure his dictatorship at the, at the expense of other people's blood in criminal and unprovoked wars, as the Kremlin does.
jakikolwiek agresor, który spróbuje przesuwać granice siłą, który będzie uderzał zniszczeniem i śmiercią w innych, który spróbuje narzucić swoją dyktaturę kosztem krwi innych, w sposób w wojnach kryminalnych, niesprowokowanych, jak czyni to Kreml.
Any aggressor is going to lose.
Jakikolwiek agresor przegra.
Ladies and gentlemen, we have already achieved remarkable results, and we must make every effort to turn our achievements into the foundations of the future global security, security architecture.
Panie i panowie, już osiągnęliśmy wspaniałe rezultaty i musimy dołożyć wszelkich sił, aby w tej chwili przekuć nasze osiągnięcia w podstawy nowego, przyszłego bezpieczeństwa, nowej architektury bezpieczeństwa, ponieważ świat, świat potrzebuje twojego przywództwa, Brytanio, tak samo jak potrzebuje ukraińskiej odwagi.
The world, the world needs your leadership, Britain, just as it needs Ukrainian bravery. Great Britain, Great Britain, you and us both struggle for peace, but instead of we are forced to face the rage that seeks to deprive us of peace and everything else that is valuable in life.
Brytanio, Wielka Brytanio, wy i my razem walczyliśmy o pokój. Ale teraz musimy stawić czoła gniewowi, który chce pozbawić nas tego pokoju i wszystkiego, co jest cenne w życiu.
Unfortunately, it is in human nature to allow evil
Niestety, leży to w naturze ludzkiej, aby pozwolić złu
mature.
dojrzeć,
It then stands up against humanity.
które potem wstaje i sprzeciwia się człowieczeństwu.
It then destroys and kills.
Potem niszczy, zabija
It launches aggressions and breaks people's lives.
Uderza na ludzi, niszczy ich życie.
You and us have already fought together against such evil.
Wy i my walczyliśmy już razem przeciwko takiemu złu.
You and us already have the experience of defeating the evil that is generated by human nature.
Wy i my już mamy doświadczenie pokonywania zła, które zostaje wygenerowane przez naturę ludzką.
I'm not saying there will be, there will be no more wars after the war ends.
Nie sądzę, że nie będzie wojen po tym, jak ta się zakończy.
No, it is impossible to completely erase evil from human nature.
Nie. Niemożliwe jest, aby w pełni pozbyć się zła z natury ludzkiej.
Yet it is in our power to guarantee with words and deeds that the light side of human nature will prevail.
A jednak leży to w naszym zasięgu, aby zagwarantować w słowach i czynach, że lepsza strona natury człowieka zatriumfuje.
The side you and us share.
Ta część, którą wy i my mamy wspólną.
And this stands above anything else.
I to stoi ponad wszystkim innym.
Thank you for your attention.
Dziękuję. Dziękuję za Państwa uwagę.
Thank you for your support.
Dziękuję za Wasze wsparcie.
And leaving a British Parliament two years ago, I thanked you
I wychodząc z brytyjskiego parlamentu dwa lata temu, dziękowałem Wam, dziękowałem Panu za tę wspaniałą angielską herbatkę.
delicious English tea. And I will be leaving the Parliament today, thanking all of you in advance for powerful English planes.
Wychodzić będę z parlamentu dzisiaj, dziękując Wam wszystkim z góry za potężne brytyjskie samoloty.
By the way, it's almost five o'clock.
Swoją drogą, mamy już prawie piątą.
God bless Great Britain and long,
Niech Bóg błogosławi Wielką Brytanię i
long live the King.
niech żyje król.
Slava Ukraini!
Sława Ukrainie.